Dawno na moim kanale nie było serii z samochodami moich widzów. Także wracamy do tej serii i jak widzę, jest to dziewiąty odcinek trzeciego sezonu. Niedługo podsumowanie całego trzeciego sezonu, fajnie będzie sobie odświeżyć i wybrać najlepsze osoby. Wybierzemy spośród dziesięciu odcinków dziesięciu najlepszych, a wśród nich będą trzy najlepsze osoby. Także ja jestem bardzo ciekawy wyników, a tymczasem przejdźmy sobie do tego zestawienia, będą tu dosyć wyrównane pojedynki. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Szymon, którego serdecznie pozdrawiam. Szymon chciałby zaprezentować nam swoje Audi A sześć. Jest to siódma generacja modelu Audi A sześć. Jest ona w jego posiadaniu od jakichś pięciu lat. Jest ona wyposażona w trzylitrowy silnik turbodiesel, a dokładniej trzy zero B T D I. Generuje ona moc trzystu trzynastu koni mechanicznych, które te są z kolei przekładane na wszystkie koła za pomocą napędu Quattro. Auto jest bardzo wygodne, znakomicie sprawdza się na długie trasy, auto jest w dobrym stanie, ma ono aktualnie sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, jest to wersja Comfort wyposażona we wszystkie udogodnienia, a jeżeli ciekawi Was przyspieszenie, to do stu kilometrów na godzinę rozpędza się w pięć i jedna dziesiątej sekundy. Według Szymona jest to dobry wynik, szczególnie jeżeli spojrzymy sobie na masę, która wynosi tysiąc dziewięćset kilogramów. Bez obciążenia prędkość maksymalna to dwieście pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, sprawdzał osobiście. Wydawałoby się, że silnik trzylitrowy spali dużo paliwa, lecz tak nie jest. Auto ma spalanie w granicach dziewięciu litrów na sto kilometrów w mieście oraz w trasie około osiem litrów na setkę. No i Szymon bardzo fajnie, daje Ci ocenę osiem na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Kamil. Kamil, pozdrowienia. Kamil chciałby zaprezentować nam swoją Alfę Romeo Mito z dwa tysiące dziewiątego roku. Została ona sprowadzona z Włoch z przebiegiem stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Auto kosztowało piętnaście tysięcy złotych. Posiada je od roku, zrobił nią piętnaście tysięcy kilometrów, pod maską jest wolnosący silnik jeden cztery rozwijający moc siedemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Silnik zespolony jest ze skrzynią biegów sześciobiegową manualną. Spalanie oscyluje w cyklu mieszanym między siedem a osiem litrów, oczywiście mówimy tu o stu kilometrach. Na samym początku wymieniono w niej cały komplet tarcz przód i tył, rozrząd oraz oleje z filtrami. Części do tej Alfy nie są drogie, ale tarcze hamulcowe na tył są droższe od tych na przód. Plusy? Prowadzenie. Auto prowadzi się pewnie oraz stabilnie, lecz zawieszenie jest bardzo twarde. Po wjechaniu na próg zwalniający czuje się, jakby zawieszenie wyrywało. Kolejny plus to wygląd. Kamil bardzo lubi, jak to auto wygląda, szczególnie chodzi o drzwi z szybami bez ramek. Kolejny plus? Koszty eksploatacji. Jakość wykonania także jest bardzo dobra, cały kokpit w ogóle nie skrzypi, jak to ma miejsce w trzyletnim Land Roverze jego mamy. Materiały są naprawdę dobrej jakości, ponadto każdy warsztat poradzi sobie z jego naprawą, gdyż w uproszczeniu jest to Fiat Grande Punto w ładnym przebraniu. Innym plusem jest to, że jest dosyć duży jak na swoje małe gabaryty. Sam Kamil ma sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i nie ma problemu z jazdą.
Oczywiście są również minusy, których Kamil się nie wstydzi. Pierwszy minus to ten związany z akumulatorem. Drugi minus, jak już wspomniano, strasznie twarde zawieszenie. Nie czuć w tym aucie prędkości, więc trzeba patrzeć na zegary, by mandatu nie dostać. Minusem jest to, że jest tu niesamowicie delikatny lakier. Kamil poleca mi to każdemu, kto szuka tak naprawdę pierwszego auta, ale odradza on silniki jeden trzy J T D M oraz jeden sześć J T D M, czyli dieslowe. Jeżeli chodzi o wersję zero dziewięć Twin Air, szczerze mówiąc spalanie ogromne oraz dźwięk silnika jak w maluchu po ostrym tuningu. Najlepiej wybrać będzie jeden cztery szesnaście V siedemdziesiąt osiem kucy wolnosące lub jeden cztery turbobenzyna, ale nie mylić tutaj z Multi-Air. No i Kamil dał fajne rady, posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika. No i wszystko już jest jasne. Myślę, że zasługuje on na ocenę osiem i sześć na dziesięć. Dobrze, przejdźmy sobie do Wiktora, którego również pozdrawiam. Wiktor chciałby się pochwalić w odcinku swoim nowym nabytkiem. Kupił to auto cztery miesiące temu, mianowicie jest to Ford Focus M K dwa z dwa tysiące czwartego roku z silnikiem dwa zero T D C I o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych i około trzystu czterdziestu niutonometrów momentu obrotowego. Jest to wersja Titanium. Wyposażenie: sportowe fotele przednie, osiem głośników oraz radio Sony, półskóra, reflektory z soczewkami skrętnymi, które doświetlają zakręty, podgrzewana przednia szyba, klimatyzacja dwustrefowa, sterowanie radia z kolumny kierowniczej, skrzynia biegów manualna sześciobiegowa, trzy tryby działania układu kierowniczego, czyli komfort, standard oraz sport. Tryb sport charakteryzuje się tym, że układ kierowniczy jest bardziej czuły i sztywniejszy, a komfort nadaje się idealnie do miasta, bo w tym trybie kierownica bardzo, bardzo lekko działa. Alufelgi są tu szesnastki, w planach alufelgi od nowego modelu Focusa siedemnastki albo osiemnastki, opony Michelin dwieście pięć pięćdziesiąt pięć R szesnaście, domykanie szyb z pilota, wielofu-, wielowahaczowe zawieszenie, dystans na tylnych kołach, chowane rolety na szybach bocznych. Ogólnie samochodem jeździ się bardzo przyjemnie, nie jest głośne, a zawieszenie sprawia, że auto fajnie trzyma się zakrętów i da się nim również pośmigać bardziej sportowo. Pali w trasie około cztery i pół litra na sto kilometrów, a w mieście siedem na sto. Posiada on bardzo wygodne fotele, a do tego, gdy włączają swoją ulubioną muzykę, posłucha się czystego dźwięku z tych głośników i aż nie chce się wysiadać z tego samochodu. Silnik jest bardzo dynamiczny, ale nie kopci jak niektóre silniki diesla. Silnik, jak i reszta auta, również jest bardzo zadbana. Jedynie co zrobiono po zakupie auta, to wymieniono oleje oraz filtry paliwa. Wymienił on również końcówkę drążka w lewym przednim kole, ponieważ było słychać stukanie. Ogólnie Wiktor mi tutaj mówi, że robię mega fajną robotę z tymi odcinkami oraz liczy na to, że znajdzie się w odcinku.
A ja Wiktorowi daję ocenę osiem i siedem na dziesięć. Następną osobą tego zestawienia jest Szymon. Szymon, żółwik dla Ciebie. Szymon przedstawia Hondę Accord z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ma ona silnik jeden osiem o mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Auto ku jemu zdziwieniu pali mniej niż się spodziewał, bo wyciągnąć można nawet siedem litrów na sto kilometrów. Samochód ma pięciobiegową manualną skrzynię biegów, elektryczny szyberdach oraz elektryczne przednie szyby. Niestety z tyłu jest korbotronik. Auto ma bardzo pojemny bagażnik, welurowe, lecz bardzo wygodne, chyba usportowione siedzenia, które bardzo dobrze trzymają. Poza tym w aucie zamontowano fajne głośniki, a samo auto posiada od niedawna. Za małe pieniądze można mieć tak naprawdę taki samochód o fajnym wyglądzie i o dosyć fajnej mocy. W sumie to chyba coś kojarzę, że to auto mogło już być w odcinku. Napiszcie mi widzowie, bo wiem, że są tu widzowie, którzy oglądają każdy odcinek. Napiszcie mi po prostu, czy ten widz był już w odcinku i jaką on dostał ocenę, o ile w ogóle był. Tak czy siak dam mu ocenę osiem i pół na dziesięć, ponieważ wysłał on dźwięk silnika, wyjechał poza miasto, w sumie myślę, że na taką ocenę zasługuje. Następną osobą, a tak naprawdę parą, są Dominika i Dawid. Pozdrawiam was serdecznie. Chcieliby oni przedstawić nam swój samochód, czyli Golfa pięć G T jeden cztery T S I, a auto to posiadają od czterech miesięcy. Są jego trzecimi właścicielami. Samochód ten posiada przedni zderzak od wersji G T I, ponieważ taki był kaprys poprzedniego właściciela. Zamówił on również tylny zderzak i kierownicę. Obydwie części pochodzą z wersji R-Line. Przy zakupie samochód miał sto pięćdziesiąt pięć tysięcy przebiegu, teraz posiada ponad sto sześćdziesiąt. Tablice rejestracyjne są specjalnie tylko do połowy zakryte, ponieważ jest to ich spersonalizowana tablica. Dwie litery D D oznaczają Dominikę i Dawida, a dwadzieścia trzy to dzień ich miesiąca, w którym się poznali. W sumie fajna sprawa z taką tablicą. Ode mnie ocena osiem trzy na dziesięć. Szkoda tylko, że tak mało zdjęć, szkoda, że nie ma dźwięku silnika, ponieważ to auto zasługuje tak naprawdę chyba nawet na ocenę dziesięć na dziesięć. Następną osobą będzie Dawid. Dawid, pozdrowienia. Dawid chciałby przedstawić nam samochód jego mamy. Jest to Volkswagen Passat B pięć po lifcie. Samochód jest z dwa tysiące trzeciego roku. Mama posiada go od czterech lat, a kosztował w chwili zakupu szesnaście tysięcy. Samochód posiada silnik diesla o pojemności jeden dziewięć, mocy stu trzydziestu jeden koni mechanicznych, na pewno dobrze Wam znany. Prędkość maksymalna tego paska to dwieście osiem kilometrów na godzinę, a przyspieszenie od zera do stu kilometrów to dziewięć i dziewięć sekundy. Samochód spala średnio około sześć litrów paliwa na sto kilometrów. Przeszedł on już regenerację turbiny, wymieniona została lampa przednia, pasek miał lekką kolizję z motorem. Dawid napisał, że bardzo lubi mój kanał, ja Ci bardzo dziękuję. A przechodząc do oceny, to daję Ci ocenę siedem na dziesięć, ponieważ zdjęcia były robione pod domem, no ale nie ma tragedii.
Następnymi osobami tego zestawienia są Szymon i Marcin. Pozdrowienia dla Was, chłopaki. Chcieli oni przedstawić swoje dwa samochody. Tymi samochodami są Audi A pięć oraz Audi Q pięć. Są to najnowsze modele. Ceny tych dwóch aut wynoszą w sumie sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. A pięć została zakupiona przedpremierowo, a Q pięć tuż po premierze. A pięć jest mega wygodne. Ma dwieście sześćdziesiąt kucy, przyspieszenia do setki to około cztery i dziewięć – pięć i cztery sekundy. Spalanie na poziomie trzynastu do piętnastu litrów. Ma większość pakietów wewnętrznych i zewnętrznych od S-Line'a. Posiada bardzo dużo fajnych rzeczy takich jak oświetlenie, indukcyjna ładowarka telefonu, dwa złącze U S B i A U X, światła w technologii Matrix, najnowsze systemy bezpieczeństwa, nie trzeba mieć telefonu, by zadzwonić na służby porządkowe lub ratunkowe. Jest to samochód pięcioosobowy, bagażnik jest bardzo pojemny i kierunkowskazy mają linię przechodzącą przez całe światła z tyłu i przodu. Jeżeli chodzi o Q pięć, to to samo wyposażenie, tylko mniej mocy, bo dwieście dziesięć koni mechanicznych, przyspieszenie w granicach sześciu do siedmiu sekund. Jest bardzo wygodne, ma pakiet czerni oraz S-Line. A piątka jest fajna, bo jest czterodrzwiowa, jest ona w coupé, a Q pięć to oczywiście taki S U V. Spalanie Q pięć, jak wspomniałem, dwanaście trzynaście litrów, ale na sporcie potrafi wciągnąć nawet piętnaście litrów. Te samochody użytkowane są przez nich od około ośmiu do dziewięciu miesięcy. No i jak wspominają na koniec, Q pięć to bardzo dobre auto w góry, a piątka to idealny sposób na laski. A, i jeszcze jedno, zapomnieli oni dodać, że w obu autach są subwoofery i dobre nagłośnienie, Audi Sound System. W mojej opinii zasługujecie na ocenę oboje osiem na dziesięć, myślę, że nie jest źle, a auta zasługują na nieco wyższe oceny, gdybyście tylko wyjechali z tego garażu i byłoby więcej widać. No ale myślę, że nie macie mi za złe. Pozdrowienia panowie. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał wam się i chcecie kolejne jak najszybciej, dajcie znać w komentarzach. Niedługo podsumowanie trzeciej serii, tak jak wspomniałem na początku. Zobaczymy, jak to będzie. Tymczasem ja żegnam się z wami. Do usłyszenia.